Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, Stworzycielu nieba i ziemi, pośród burz życia, przychodzę do Ciebie ze złamanym sercem, prosząc o Twoją moc i Twoje miłosierdzie. Ty, który jesteś źródłem wszelkiej miłości i sprawiedliwości, który osuszasz łzy i uspokajasz udręczone serca, nakłoń teraz swoje uszy na moją modlitwę. Uznaję, że bez Ciebie jestem kruchy i mały i że rozwiązanie moich trudności nie jest w moich rękach, ale w Twoich. W tej chwili udręki przychodzę wołać o Twoją natychmiastową pomoc, o pilny cud, którego może dokonać tylko Twoja potężna ręka. Ty znasz, Panie, każdą udrękę, którą noszę w sobie, każdą łzę wylaną w milczeniu, każdy ból, który pulsuje w mojej duszy. Pan wie, co mnie dręczy i co odbiera mi spokój. Proszę Cię z całą pokorą, abyś teraz zainterweniował w moim życiu, otwierając drzwi tam, gdzie widzę tylko ściany, wnosząc światło tam, gdzie jest tylko ciemność i odnawiając nadzieję, która prawie zniknęła. Wszechmogący Boże, stawiam przed Tobą tę pilną potrzebę, ufając, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Proszę, abyś dotknął swoją przemieniającą mocą sytuację, którą teraz przedstawiam w moim umyśle i sercu. Jeśli chodzi o zdrowie, modlę się o całkowite uzdrowienie, o odnowę fizyczną i duchową, o odnowienie sił mojego ciała i duszy. Jeśli chodzi o finanse, proszę o Twoje zaopatrzenie, które zapewni mi niezbędne wyżywienie, sprawi, że popłyną obfite błogosławieństwa, wyrwą mnie z rozpaczy i otworzą drzwi możliwości i dobrobytu. Jeśli moja potrzeba jest emocjonalna, proszę Cię, Panie, o przywrócenie mi spokoju, o uspokojenie wiru pomdrugeszanych myśli, o pogodę ducha niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom i o napełnienie mnie wiarą, abym nie uległ zmartwieniom. Niech moje serce pośród burzy odnajdzie w Tobie odpoczynek, wiedząc, że Pan panuje nad wszystkim i że żadna moja łza nie pozostanie niezauważona w Twoich oczach. Panie, oddaję Ci moje niepokoje, moją udrękę, moje zmęczenie i proszę Cię o zamianę tych ciężarów na Twoją lekkość i Twój pokój. Oddaję się całkowicie w Twoje ręce, wierząc, że jesteś Bogiem, który niemożliwe przemienia w rzeczywistość, wskrzesza to, co martwe, powołuje do życia to, czego nie ma. I właśnie z powodu tej wiary wołam teraz w imieniu Jezusa, aby Pan udzielił mi cudu, którego tak bardzo potrzebuję, aby ta pilna prośba została wysłuchana zgodnie z Twoją wolą i aby Twoja chwała przyszła przejawia się w moim życiu. Wysławiam Cię, Panie, ponieważ wiem, że działasz, nawet jeśli nie widzę tego fizycznymi oczami.
Wiem, że Twoja potężna ręka porusza okoliczności. Wiem, że wysyłasz pomoc, której potrzebuję, ponieważ jesteś Bogiem, który nie zawodzi, Bogiem obietnic, Bogiem, który słyszy wołanie Twoich dzieci i odpowiada miłością i miłosierdzie. Wierzę, że ten cud jest już blisko i że w Twoim doskonałym czasie zobaczę wypełnienie Twojego celu w moim życiu. Dlatego nawet w obliczu trudności dziękuję. Dziękuję Ci za to, co już zrobiłeś i za to, co zrobisz. Dziękuję Ci za każdy najmniejszy znak nadziei, który mnie podtrzymuje, za każde słowo pocieszenia, które kierujesz do mojego serca, za każde przyjacielskie ramię, które kładziesz na mojej drodze. Wiem, że Pan jest moim pasterzem i niczego mi nie będzie brakować. Wiem, że nawet w dolinie cienia śmierci jesteś ze mną i dlatego nie będę się bać. Panie, niech moja wiara umocni się w oczekiwaniu na ten cud. Niech, oczekując odpowiedzi, pozostanę niezmienny, pewny Twojej mocy i Twojej dobroci. Niech nie wątpię, ale wierzę, że Pan jest Bogiem, który odpowiada we właściwym czasie, Bogiem, który przygotowuje dla swoich dzieci to, co najlepsze. Ufam Tobie, Ojcze, i dlatego spoczywam w Twoich ramionach, wiedząc, że Pan już dba o każdy szczegół, już działa na moją korzyść, już otwiera ścieżki, z których nie widzę wyjścia. Umiłowany Boże, moja ucieczko i forteko, przed Tobą składam całe moje życie, wszystkie moje plany, wszystkie moje potrzeby. Wiem, że Pan jest wierny swemu słowu i że nigdy nie opuszcza tych, którzy całym sercem Go szukają. Dlatego w tej chwili udręki wznoszę oczy ku niebu i wołam o Twoją pomoc, wierząc, że Twoja odpowiedź jest już w drodze i że wkrótce ujrzę cud, którego tak pragnę, gdyż cześć i chwała Twojego imienia. W imieniu Jezusa modlę się i dziękuję za nadchodzące zwycięstwo. Amen.